Zacznijmy już może czytać.
Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, ta koperta, którą trzymam tutaj właśnie w dłoniach, jest symbolem obecnej władzy. To nie chodzi tylko o tą panię, nie chodzi tylko o jeden urząd, to chodzi o to, że system jest zły. My uważamy, że aby zlikwidować złodzieja, trzeba najpierw zlikwidować okazję, bo jak wiadomo, to okazja czyni złodzieja. I jeśli zlikwidujemy tę okazję, jeśli zlikwidujemy, zlikwidujemy socjalizm, jeśli zlikwidujemy etatyzm, biurokrację i wszystko to, co niszczy tego raka, który niszczy Polskę, który nas okrada od wewnątrz, zlikwidujemy wówczas tę okazję. My uważamy, że państwo powinno być minimalne, wtedy łatwiej by było kontrolowalne i łatwiej by było zwrócić uwagę na to, gdzie są problemy, gdzie ta patologia rzeczywiście występuje. A tak jak dzisiaj, tak naprawdę ktoś może się tłumaczyć od prawa do lewa i mówić, że nic się nie stało. Sądy będą pewnie działały przez dwa trzy lata i sprawa nie wyjdzie, nie, nie zostanie załatwiona tak, jak powinna. To nie jest pierwsza sprawa z przypadkiem P S L-u w województwie świętokrzyskim. Przypomnę, jakiś czas temu była podobna sprawa w Urzędzie Marszałkowskim, chodziło o znacznie większą sumę. P S L po prostu jest tym najtwardszym jądrem systemu, ale my uważamy, że wszystkie partie głównego nurtu są takie same, im tylko chodzi o to, żeby dorwać się od, do koryta. Nam chodzi o to, żeby to koryto im zabrać, żeby świnię od koryta odsunąć. To będzie najprostsze rozwiązanie, jakie można e, zastosować. Teraz może kolega dwa słowa do o tym, o urzędzie.
Ja tylko dwa słowa odnośnie urzędach, urzędach pracy, odnośnie w ogóle miejscach, miejscach pracy w Polsce i tak dalej. Otóż, proszę Państwa, nie oszukujmy się, miejsc pracy się nie tworzy. Teraz pan Piechociński obiecuje nam utworzenie pięciuset tysięcy miejsc pracy. Miejsca pracy tworzą się przez to, że likwidujemy podatki, rozkręcamy gospodarkę, one po prostu tworzą się tak, jak działa rynek, prawda? W miejscach pracy urzędy pracy tworzą tylko miejsca pracy dla swoich pracowników, prawda? Jest ich, nie wiem, kilkadziesiąt tysięcy. To są jedyne miejsca pracy, które urzędy pracy tworzą. Ja jestem przedsiębiorcą od wielu, wielu lat. Często daję ogłoszenia o pracę i nie wiem, na jedno takie stanowisko przychodzi mi dwudziestu, trzydziestu kandydatów, którzy przychodzą tylko po to, żeby sobie podbić pieczątkę, bo są skierowani z urzędu pracy i jeśli ja im tę pieczątkę podbiję, że oni tutaj u mnie byli, to w tym momencie, on, no nie wiem, powiedzmy dalej są bezrobotnymi, dalej są, mają prawo do zasiłku i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeszcze raz, no po prostu patologia, jeśli chodzi o nasz system. Jeśli nie zmienimy systemu, takie sytuacje jak dzisiejsze będą się powtarzać z dnia na dzień, prawda? Ponieważ y, tylko w socjalizmie jest, są takie sytuacje, że jeśli jednemu się zabiera, drugiemu się daje, po drodze te pieniądze muszą być gdzieś rozkradzione, zmarnowane. I to tyle.
Jeszcze warto podkreślić, że gdyby, gdyby te urzędy pracy miały rzeczywiście znaleźć pracę, to by ją znalazły i trzeba by je zamknąć. A to chodzi o to, żeby tego króliczka gonić i one tej, tej pracy ludziom nigdy nie znajdą, dlatego jest stały poziom wysoki bezrobocia, wówczas jest argument, żeby te urzędy trzymać. A jeśli chodzi o tą panią, to jeszcze uważam, że honorowym rozwiązaniem by było e, zrezygnować z funkcji radnej, zrezygnować ze startowania do, e, do Senatu, a także zawiesić swoją działalność w obecnej pracy.
Zwrócę uwagę, że honorowi ludzie, jak na przykład były prezydent Niemiec, gdzie tylko pojawiły się jakieś poszlaki, że mógłby współpracować z niemieckim biznesem, zrezygnował z pełnionej funkcji. Prezydent Węgier zrezygnował z pełnionej funkcji, kiedy mu udowodniono, że splagiatował pracę do, doktorancką. Tu mamy zarzuty poważne C B A, no i ta pani mówi, że nic się nie stało, że poczekajmy, co, co będzie. No, dla nas jest to sytuacja żenująca. No, człowiek honorowy powinien jednak się honorowo zachować, a jeśli jest zupełnie niewinna, to czemu zapłaciła dwadzieścia tysięcy poręczenia majątkowego?
A co było w kopercie, którą dostała pani Stanioch?
Broń Boże, koperty były puste, takie większe, żeby się więcej niż trzy i pół tysiąca zmieściło, bo jeszcze do dwudziestego piątego października ten system będzie w Polsce niestety rządził, ale po dwudziestym piątym ci ludzie się przeprowadzą w odpowiednie miejsce, no wtedy będzie trzeba pozwalniać więźniów, którzy siedzą na przykład za jazdę na rowerze po piwie, za drobne ilości narkotyków. Przypomnę tutaj, że trzy lata bez żadnego wyroku siedzi człowiek w Warszawie, kibic Legii, gdzie został pomówiony przez jakiegoś dealera narkotykowego, że teoretycznie od niego kupował narkotyki, a tak naprawdę sprawa do tej, do tej pory nie została wyjaśniona. To jest właśnie patologia systemu, który, w którym żyjemy.
Proszę pan jeszcze pan przedstawić?
Konrad Kuśmierski. Jestem kandydatem z miejsca trzeciego z listy partii KORWiN.
Jest pan przedsiębiorcą?
No dobra.
A gdzie pan działa?
W Kielcach.
Kieleckim przedsiębiorcą.
Tak.